I ktoś ma awka. Nie, nie dam rady. Ale zrzuci przynajmniej. O Jezu, kolejna paleta. No, nie dobiegnę. No. Ej, w ogóle ja mam Spirit Fury? Aha, abusowanie bugów. Good job. Leż. Śmierdzielu mały. Haddon free win. No, dla surwów. O, bez kitu. Dobra, kopnę tego gena. Na górze coś kręcą. Dobra, kopnę tego gena. A Tymek? Też chcesz się pogonić? Spoko. Good job. Wać pan zawiśnie. No, jeśli będzie dalej leżał, to tak. W sumie należy mu się. Stare SMI Azarów, gdzie masz dwa trójgeny na start, to się tego grać nie dało. Dało się, tylko trzeba było dobrze pomyśleć. Aha, pan No Miter. No. Dobra, tam pójdziemy. Jak ktoś był na trapie Hagi, to surv rzucał kością, jeśli trafił 5, to hak musi zapłacić 5 blood pointów, żeby się teleportować, albo jak będzie szóstka, czyli miss skill check, to mogła się teleportować za darmo. Ej, to rzeczywiście mega, mega RNG.
Dobra, zostawiam ją, bo ona jeszcze nie wisiała. O, jest. Jest ziomek Hultaj. W ogóle u mnie na studiach jest ankieta co do życia mężczyzn w relacjach. I starosta się oburzył o parę pytań, ja mam takie widać, że chłop mało wie. <laughs> KGW. Ej, dobra, wrócę tu na górę. No cóż, no wszystko zależy od twoich doświadczeń życiowych, nie? Kogoś tam mamy. Sorry, no Miter, ale no. Kate, naucz się grać. Nie umiesz, to nie wiem, albo się naucz, albo wyjdź z gry. Planszówka jest nawet git, ale ona chyba też droga jest, nie? Aczkolwiek w dzisiejszych czasach wszystkie planszówki są drogie. Miałem jedną teorię i praktykę i w styczniu drugie. Okej. Też. Stówę planszówka z debedów? To nawet nie jest aż tak źle. Dobra, tam na tamtego gena muszę iść, koniecznie. Fuck. Dobra, No Miter wisiał dwa razy. Mega... Ej, w sumie to każdy poza Kate dwa razy. Co ten automat zablokował wiadomość potwierdzającą moją chęć poznania pytania. Ja zablokowałem automodem słowo dawaj. Bardzo dużo osób mi ciągle mówiło dawaj, dawaj, dawaj. Jakby nie istniało słowo poproszę.
Wiesz, kiedyś każdy stream to było dawaj Wraitha, dawaj Trappera, dawaj Huntress, dawaj, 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 dawaj. Spirit Fury, baby. GG Sub się skończył. Dobra, 160, ale tak wymaga trochę mózgu, a nie jak zwykła gra. A, czy jednak nie 100, a 160. No to jednak troszkę drogo. 15 miesiąc. Dziękuję, Hades. Bardzo, bardzo dziękuję, bardzo mi miło. W sumie sensowne. No. Dawaj coś dobrego, czy tam masz ochotę. Witam, panie Ewanorze, witam serdecznie. Pyk. Mek, what are you doing? Bro. Bro. Zią. Mam cię. Dobra, spróbuję pod paletą. No to tylko Kate i Włas. Ty co, Włas znalazłaś? To nie rozumiem jej zagrania. Wyszła na zewnątrz, ta. <laughs> Brawo.